Nie pozwól, Panie Boże mój, nie pozwól, Panie Boże mój, by świata koniec nadszedł marny, by siostra czy brat konał dziś scenariusz pisząc czarny. Nie pozwól, Panie Boże mój, by syn dziś stracił ojca, by w bólu łapiąc oddech dziś czyjeś życie dobiegło końca. Nie pozwól, Panie Boże mój, by łzy w potok się zamieniły, by człowiek silny tak jak dąb powietrza złapać nie miał siły. Nie pozwól, Panie Boże mój, by wnuczek babci szukał, by przybywając pod jej drzwi głuchym odgłosem pukał. Nie pozwól, Panie Boże mój, by sił brakło lekarzom, bo przecież serce ściska im, kiedy decyzje swoje ważą. Nie pozwól, Panie Boże mój, by strach wiarę zastąpił w ciężkich momentach, Panie mój, ktokolwiek w Ciebie zwątpił. Nie pozwól, Panie Boże mój, by w trudach dnia każdego zamiast brat bratem sobie być, pożreć mógłby jeden drugiego. Nie pozwól, Panie Boże mój, czekania zegar nam stawiając, by życie uciekało z nas, miłości innym już nie dając. Nie pozwól, Panie Boże mój, śmierci grasować dookoła. Spójrz, tam maleńkie dziecię Twe, ja chcę do mamy, woła. Nie pozwól, Panie Boże mój, doświadczyć nam tragedii. Ty jeden powiedz tylko stop, a piekło w raj się zmieni. A może teraz to ten czas, gdy wszyscy już rozumiemy, Tyś Panem świata tego jest, Tyś królem nieba i ziemi.
Czytał Bogdan Dmowski.